Ruszył. I w powietrzu. Teraz szukać dobrego powietrza, dobrej odległości. Jest! Jest! I ciekaw jestem, czy jest zmiana lidera. Powinna być!
Kamil Stoch. Jest już Kamil w powietrzu, ładnie ułożony i to jest dobry skok! Ależ kapitalnie i daleko! Kamil, coś ty zrobił, chłopie! No piękna, piękna rzecz, wspaniale! Najdłuższy skok pierwszej serii, 1,5 metra bliżej tylko niż rekord tego obiektu należący do Simona Ammanna. Kamil, coś niewiarygodnego!
A oczywiście nie mogło być mowy o telemarku, o jakimś pięknym lądowaniu. No też mocniejsza zdecydowanie lewa noga od prawej podczas obicia, odbicia, ale to odbicie dynamiczne, 93,5 km na progu. Niezła prędkość Kamila, no odległość rewelacyjna.
Żyła. No znowu te dziwne zachowania przy pozycji dojazdowej, ale może trafi, poniesie go wiatr, zobaczymy. Dobry skok, bardzo dobry i zdecydowanie lepiej wylądowany niż Toma Hilde.
No i wydaje mi się, że nawet dalszy niż przed momentem Norwega.
Może być nawet dalszy, byłby w takim razie rekordzistą.
Piotr Żyła, trzeci po pierwszym skoku. Trzymajmy kciuki za Piotrka, żeby się nie spalił. Spokojny lot, spokojny, brawo! Pięknie! Pięknie! To jest także okolica rozmiaru skoczni. To jest świetny skok Polaka. Troszkę bliżej niż w pierwszej serii, ale tylko 0,4 punktu będzie miał odjęte. Za chwilę poczekamy na noty, ale powinny być równie wysokie jak w pierwszej rundzie. No i może będzie piąte podium kariery Piotra Żyły.
Jest w formie, trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci, doleci. Przeskoczył wszystkich!
O, właśnie. O to chodzi.
Brawo! Ile trzeba skoczyć? Trzeba skoczyć daleko. I teraz Kamil w locie, po złoto, po wielką nagrodę za swoją karierę. Daleko i zwycięsko! Daleko i zwycięsko! Tak mi się wydaje, że to 70 punktów.
Kamil. Wygrał.
Bliziutko, ale mam nadzieję, że złoto jest dzisiaj w naszych rękach, w naszych domach, w naszych sercach.
Wygrał, wygrał.
Łukasz Kruczek wychował mistrza świata. Oczywiście nie on, byli inni, ale teraz dołożył Zbyszek Klimowski. Cieszą się Kamil Stoch, jedynka!
Yeah!
Jest złoto! Tutaj Val di Fiemme! Po tylu latach przypomniałem, co napisała Corriere della Sera. To Archanioł, który po pasjonujących lotach wstępuje do nieba, Adam Małysz, a teraz wstąpił znowu Kamil Stoch. Ależ piękna historia. To jest właśnie przepiękne, że coś się odtwarza po 10 latach. O tym dwunastolatku z Zęba mówiliśmy, kiedy skoczył 128,5 metra. Zresztą niedawno prezentowaliśmy w telewizji polskiej jego wypowiedź wtedy, chłopaka małego, który marzył o wielkiej karierze i był odważny. I dzisiaj to potwierdził. Jest odważny, jest wielki, jest zwycięski.
Chciałbym wystartować na olimpiadzie, zdobyć złoty medal. No jak na razie to ja mam jeszcze czas. No i może za jakieś 5-6 lat wystartuję, jak będę dobrze skakał.